<laughs> Cześć, witaj w podcaście Pracowni Świadomości. Jesteśmy w sezonie dotyczącym przechodzenia z trzeciego wymiaru do piątego wymiaru. I dzisiaj, tak jak w tytule, opowiem Ci, czym jest świadomość. Ja przedstawiam się jako trener świadomości, no to się wypowiem, <laughs> z czym pracuję, na czym polega rozwój świadomości, na czym w ogóle polega zauważenie świadomości. Więc tak, możemy sobie oddzielić tak na początek, żeby zacząć od czegoś, bo będziemy rozwijać ten temat tak, żeby on był jak najbardziej do złapania, jak najbardziej do ugryzienia. I oczywiście, tak jak przy każdym temacie, który proponuję w tym podcaście, pamiętaj, że jest to propozycja postrzegania. Jeśli masz inne doświadczenia, bardzo się cieszę, komunikuj, nagrywaj, broadcastuj, w sensie rozprzestrzeniaj, dziel się, szukaj wspólnych, no właśnie, nakładaj sobie częstotliwości, nakładaj sobie doświadczenia. Natomiast dla osób, które mają ochotę poznać moją propozycję, z którą pracuję, którą proponuję na sesjach również, czy na warsztatach, to przechodzimy do rzeczy. I zaczniemy od takiej może takiej prostszej rzeczy, czyli uważności. I tak jak we wszystkich materiałach Pracowni Świadomości, staram się odnosić do tego kawałka rozumienia różnych duchowych, energetycznych tematów, który już styka się z nauką albo już zaczyna być dobrze rozumiany naukowo. I jeżeli chodzi o uważność, to mamy taką możliwość, może jeszcze nie w pełni, natomiast już bardzo namacalnie. Otóż uważność jest to możliwość skupienia, świadomości oczywiście, możliwość skupienia uwagi na danych zmysłowych, czy na czymkolwiek. Uważność to jest możliwość skupienia uwagi, czyli zaczynamy pracować na ilości pewnej jakości. Mamy taką jakość, dajmy na to, nazwiemy ją uwaga, i uważność to jest budowanie ilości uwagi, która pozwala zauważać. Najczęściej dane zmysłowe i doświadczenia, inne stany, zmiany tych stanów i tak dalej. Generalnie zaczynamy orientować się, co się dzieje <laughs> w każdym pojedynczym momencie, bo ćwiczymy sobie mięsień uważności. I mamy takie konkretne struktury w mózgu, które jak się rozrastają w samym centrum mózgu, jak się rozrastają, robią się elastyczne, to dają nam fizycznie możliwość postrzegania coraz większej i większej ilości danych zmysłowych, stanów wewnętrznych naszych w organizmie, czyli tego, co nazywamy światem wewnętrznym, emocjami, napięciem mięśniowym, wszystko, co dzieje się w nas. Mogłam na początku wspomnieć o takiej uwadze, że ten odcinek będzie delikatną siłownią dla świadomości, jeżeli te tematy są dla Ciebie nowe. Jeżeli sobie porządkujesz swoje doświadczenie, no to wskakujemy do tego wesołego wagonika. Więc kiedy budujemy sobie uważność, czyli zaczynamy się skupiać, dosłownie zaczynamy skupiać własną uwagę, to nasza świadomość jest w stanie nakładać na siebie pewne częstotliwości. I nie wchodząc w różne, bardzo różne teorie, w bardzo różne rozumienia tego, czym jest świadomość, roboczo przyjmiemy tutaj, że świadomość to są nałożone na siebie częstotliwości, na tyle mocno nałożone na siebie, że jesteśmy w stanie mieć coś takiego, co nazywamy świadomością. Świadomość to jest kumulacja częstotliwości. I teraz, no tutaj będę potrzebować od Ciebie zrozumienia <laughs> tej kwestii, że duża część ludzi, która sobie teraz funkcjonuje, nie używa do funkcjonowania świadomości, tylko używa funkcji poznawczych. Te osoby są przytomne, zwykle, i używają po prostu różnych funkcji poznawczych, które trafiają czasami tak jakby na wysepki świadomości. Natomiast świadomość nie jest takim spójnym planem, na którym dzieje się doświadczenie. Możesz sobie to wyobrazić tak, że masz taki pisak i każde twoje doświadczenie to jest kreska. I masz ogromną, ogromną połać płótna do zapisania tymi kreskami. I kreślisz. Ciach, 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 ciach. Im więcej tych kresek zaczyna się na siebie nakładać, tym wyraźniej zaczynasz mieć możliwość utrzymania świadomości i co więcej jeszcze skupienia uwagi w danym doświadczeniu. Jeżeli chodzi o naszą fizyczną konstrukcję, to, że mamy konkretne funkcje poznawcze, to, że mamy ciało, to całe funkcjonowanie świadomości w ciele, całe lepienie ciała, które dzieje się na bieżąco w trakcie naszych doświadczeń życiowych, to jest zagęszczanie tej sieci nakładających się na siebie doświadczeń i częstotliwości, aż w którymś momencie, może to być na samym początku, a właściwie jeszcze przed życiem, na samym początku życia, w którymś momencie życia możemy z tego wypadać i wracać. Przeżywamy coś takiego jak oświecenie. Wbrew takiej mitologizacji oświecenia w naszej kulturze, bo często oświecenie jest utożsamiane z czymś odległym, odległym. Wbrew temu przebudzenie świadomości czy oświecenie to jest po prostu włączenie się na spójną płaszczyznę świadomości, przełączenie się z tych wysepek, z wpadania przytomnego, uważnego, to tu, to tam na różne doświadczenia. Przełączamy się z tego na spójną płaszczyznę świadomości. I możesz sobie to wyobrazić jako taki płaskowyż, czy jako taki archipelag, który sobie budujesz, bo on jest już bardzo mocno zarysowany możliwością, fizyczną możliwością utrzymania świadomości. Na potrzeby teraz tego odcinka i zrozumienia tego w jakimś stopniu takim praktycznym, żeby można było to rozwijać, potrzeba nam wielu doświadczeń, które są ze sobą spójne. Ta spójność, ta spoistość doświadczenia to jest właśnie możliwość przeżywania tej świadomości, którą nazywamy taką ludzką świadomością. I nie będziemy dzisiaj mówić o żadnych innych przejawach świadomości. Zajmiemy się na razie ludzką. Ona sama w sobie jest fascynująca. Nasza świadomość rozciąga się, ona ma jakby taką, to jest zakres częstotliwości, coś jak, tak samo jak mamy widzialny zakres światła, tak samo dla normalnego człowieka mamy zakres świadomości, który psychika może w zdrowy sposób utrzymać.
Co to znaczy? To znaczy, że pewne rodzaje świadomości mogłyby, czy właściwie mają taką moc, że ludzki organizm i ludzka psychika raczej tego nie utrzymają. Albo trzeba na przykład taki organizm przygotowywać wiele miesięcy i lat do pewnych doświadczeń, do wejścia w pewne stany świadomości. Czyli dosłownie do rozszerzenia tego dostępnego zakresu świadomości. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? No więc z poziomu świadomości, to znaczy jak już raz trafisz na świadomość, dodatkowo jest jeszcze coś takiego jak samoświadomość, czyli zaczynasz dosłownie mieć możliwość postrzegania własnej świadomości. Tu z powrotem wracamy do uważności, do budowania sobie tego mięśnia uważności. Ćwiczysz, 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 ćwiczysz w każdym kolejnym doświadczeniu. Zwracasz uwagę na to, zwracasz uwagę na to, różnicujesz sobie, łączysz, zauważasz schematy, wszystko to. To można też robić intelektualnie, bo do tego świadomość używa intelektu. Natomiast ten rozwój świadomości u każdego człowieka prowadzi do czego innego. My mamy bardzo różne plany, marzenia, dążenia jako pojedyncze istoty w ciągu życia. Natomiast to, co jest fantastyczne i to, co za każdym razem <laughs> zaskakuje pojedyncze istoty, które przejawiają świadomość, jest to doświadczenie zetknięcia się z inną świadomością w innym ciele i rozpoznanie jej jako czegoś znajomego. Bo świadomość nie ma rysu jednostkowego. Nie ma czegoś takiego jak pojedyncza świadomość. Jest świadomość, która jest przyzwyczajona, <laughs> jakby to powiedzieć, do... Nie, świadomość nie ma w ogóle osobowości. Świadomość to jest tak jakby kolor, na który się wdrapujemy i wtedy nasza istota ma ten kolor, czy ten zakres kolorów.
Świadomość nie ma osobowości. Rozpoznajemy ją wszędzie tam, gdzie możemy ją rozpoznać. To są te same częstotliwości, więc kiedy na przykład rozpoznajemy już na poziomie tego piątego wymiaru, kiedy rozpoznajemy, że jesteśmy wszystkim, to dosłownie zaczyna włączać się to doświadczenie postrzegania siebie we wszystkim. Widzenia poza ramami pojedynczej osoby. Zaczynasz widzieć czyste częstotliwości. Powiemy na to w taki klasyczny sposób, powiemy na to uniwersalne doświadczenia. Uniwersalność doświadczenia możesz zauważyć wszędzie. Może to być małe dziecko, które widzi, że ktoś jest smutny i ono rozpoznaje, o, ja też byłem smutny, o, to jest smutek. I zaczyna wchodzić na tę częstotliwość i doświadczać wspólnoty, doświadczać czegoś w życiu z poziomu przekraczania siebie, z poziomu, na którym bycie pojedynczą istotą to jest tylko część zabawy, a druga część zabawy to jest odkrywanie bycia wszystkim. I tu mamy piąty wymiar. To jest odkrywanie bycia wszystkim. We wszystkim, zawsze, od zawsze, wszędzie. Na tym polega cały piąty wymiar. I z poziomu świadomości jest to odkrywanie połączeń. Jest to jedna z najbardziej przyjemnych, ekscytujących, bo układ nerwowy musi się naprawdę napracować, żeby natworzyć tych połączeń, żeby można było fizycznie przeżywać to doświadczenie. Nie zawsze trzeba fizycznie. Możemy sobie wchodzić w zmienione stany świadomości, czyli różne rodzaje uniesienia czy dysocjacji z ciała i wtedy ta transcendencja, czyli łączenie się, czyli odczuwanie tego na wspólnej płaszczyźnie, na przykład odczuwanie wspólnoty myśli, że duża grupa ludzi myśli tak samo, albo odczuwanie wspólnoty doznań, że duża grupa ludzi czuje to samo i ta fala doświadczenia się niesie.
Są to wspaniałe doświadczenia i możemy sobie eksplorować w każdą stronę. Nie jest to też w żaden sposób lepsze ani gorsze doświadczenie niż bycie pojedynczą istotą, niż przeżywanie zupełnie indywidualnego doświadczenia. Mamy te poziomy dostępne cały czas. To, co jest w budowaniu tego postrzegania piątego wymiaru bardzo atrakcyjne, to zaspokojenie wielu potrzeb, właściwie wszystkich potrzeb, bo tak jak mówiliśmy o częstotliwościach, tak jak opowiedziałam Ci na początku o tej kresce, którą kreślisz, a potem kolejnej i kolejnej, ciach, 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 ciach. I tych kresek doświadczenia jest coraz więcej, więc mamy na czym się oprzeć, mamy na czym doświadczać świadomości, bo mamy doświadczenia, w których ta świadomość się odbija, potęguje, rezonuje, czyli wzmacnia, bądź wygasza. Zaczynamy z poziomu ludzkiego organizmu drgać na konkretnych częstotliwościach i zbliżać się do własnych pragnień. Zaczynamy mieć w ręku kierownicę, która się nazywa pomaga i przeszkadza. To są jedne z najważniejszych słów, jakich można nauczyć istotę ludzką. Czy coś wzmacnia moje częstotliwości, te, które teraz rozwijam, czy coś wzmacnia mój stan, czy coś go osłabia. Dajmy na to, jak spotykamy kogoś, kto się smuci i chce przestać się smucić, no to osłabiamy te częstotliwości, wzmacniamy inne. Jak widzimy kogoś, jak spotykamy kogoś, kto rozwija jakiś pomysł, to możemy wzmacniać ten proces albo go osłabiać. Robimy to na setki sposobów, miliony sposobów. Robimy to cały czas. Cały czas bawimy się doświadczeniami, cały czas bawimy się rezonansem, czyli wzmacnianiem i wygaszaniem pewnych częstotliwości. I budowanie tego doznania, doświadczenia piątego poziomu Pozwala nam stanąć fizycznie, materialnie w tej pozycji osoby, która stwarza własne doświadczenie. Czyli najpierw się naoglądamy, pooglądamy sobie te doświadczenia, nazwiemy, nauczymy się, że to jest to, to jest tamto. Potem się ocknie w którymś momencie ta nasza świadomość, przytomność, uważność, te wszystkie funkcje i dostajemy do ręki bardziej wymiernie możliwość wzmacniania własnych częstotliwości bądź wygaszania, nawet nie własnych, możliwość wzmacniania częstotliwości, które zauważamy i wygaszania częstotliwości, które zauważamy, bądź nie. To często dzieje się podświadomie. Nie musimy zauważać częstotliwości, żeby je wzmacniać. I tu pojawia się ciekawa zależność, bo jeżeli chodzi o tworzenie własnego świata, to nie do końca potrzebna jest uważność na te doświadczenia. Natomiast to, co jest potrzebne, to jest bycie tymi doświadczeniami. Możesz to często zauważyć, kiedy bardzo chcesz, żeby coś się stało. Możesz zauważyć, że zaczynasz przeżywać to doświadczenie, zanim ono się stanie. Spróbuj pobawić się z tym wrażeniem. Spróbuj pobawić się z tą świadomością, że to ty wzbudzasz w sobie pewien stan, bardzo konkretne częstotliwości. Możesz wtedy, tu zaczynasz po prostu pracować z energią. <laughs> Możesz wtedy poczuć swoje emocje, czy one są zgodne z tym kierunkiem, który nadajesz, czy na przykład wzburzasz całe morza emocji, które muszą się przesunąć, żeby pewne częstotliwości mogły wybrzmieć mocniej. Na przykład jeżeli czegoś chcesz, a pojawia się emocja związana z brakiem i niemocą, no to używamy tego oceanu emocji, żeby nawigować przejście z częstotliwości nie mam do częstotliwości mam.
I w ten sposób bardzo naturalnie masz możliwość tworzenia własnego doświadczenia na poziomie energetycznym, na poziomie bezpośrednio dostępnym dla ciebie. Podsumowując, to jest cała mądrość płynąca z potrzeb. Nasze potrzeby nawigują nasz obieg energetyczny. Potrzeby to jest właściwie inna nazwa cyrkulacji energii, którą przepuszczamy przez nasz organizm. I spełnianie tych potrzeb jest certyfikatem szczelności tego systemu ludzkiego. Nie w tym sensie, że on nie wpuszcza niczego z zewnątrz. W tym sensie, że każdy cykl chce, otrzymuje, czuje satysfakcję, chce, otrzymuje, czuje satysfakcję. Każdy ten cykl jest domknięty wewnątrz naszego systemu. Czyli kiedy chcesz czegoś doznać, kiedy chcesz coś przeżywać, to zaczynasz uruchamiać to doznanie w sobie. W momencie, kiedy pojawia ci się pragnienie, ono zaczyna poruszać twoją energią natychmiast. Pojawia się kierunek, pojawia się ruch, pojawia się napęd, pojawia się materializacja ogromnych potencjałów energii. Dlatego skupienie na pragnieniach, skupienie na marzeniach, na tych delikatnych przejawach, poruszeniach naszej chęci życia, to jest wpuszczanie energii potencjalnej do materialnego świata. I robimy to dokładnie tym systemem, w którym teraz żyjemy. I ten system dzięki temu się wzmacnia, pozwala doświadczać ekspansji, rozwija się i na bieżąco modyfikuje. Są różne inne rodzaje świadomości, które możemy odróżnić od tej, którą znamy jako ludzką, którą przeżywamy po ludzku.
Natomiast doświadczenie siebie, doświadczenie ludzkiej świadomości i zbudowanie sobie właśnie tej spójnej platformy, żeby móc doświadczać własnej świadomości, jest jednym z najwspanialszych osiągnięć pojedynczej istoty i cały system ludzki dąży do tego, żeby wyprodukować, <laughs> mówiąc dosadnie, takie warunki, w których te częstotliwości mogą się zagęścić na tyle, żeby świadomość mogła zamieszkać w tym systemie. Całe ciało układa się tak, żeby świadomość mogła poruszać się, doznawać i poruszać systemem, który nazywamy pojedynczą istotą ludzką. Więc jeśli czujesz, że potrzebujesz czegoś, żeby swoją świadomość uspójnić, żeby nadać jej pęd, żeby pomóc jej się rozwinąć, to odpuszczaj, podążaj za pragnieniami. Czuj, gdzie pojawia się twoja ekscytacja. Czuj, gdzie energia chce wejść w twoje życie. Gdzie są te punkty, którymi dosłownie twoja energia chce manifestować się w materialnym świecie. I jeżeli masz ochotę, spróbuj sobie poczuć swoją świadomość jako coś, jako substancję, jako coś, co łączy cię ze wszystkim, ze światłem, z dźwiękiem, z materią, z przedmiotami wokół ciebie, z roślinami, ze zwierzętami, z kryształami, z doświadczeniami, z przeszłością, z przyszłością. Jakiekolwiek wyobrażenie, jakiekolwiek obiekty masz w swoim umyśle, w swoich wspomnieniach, spróbuj pozwolić im uruchomić się jako świadomości. Spróbuj pozwolić wlać się świadomości do wszystkiego, czym jesteś.
Bo świadomość ma takie cudowne oddziaływanie z perspektywy ludzkiej, ma takie cudowne oddziaływanie na ludzki system, że świadomość niesie za sobą inteligencję. Świadomość niesie za sobą rozwijanie geniuszu. Możemy to różnie nazywać, różnie interpretować, natomiast świadomość rozwija w ludzkim systemie geniusz. Nie tylko w ludzkim. Więc życzę Ci dużej ilości doświadczeń, na które masz ochotę, na które chcesz się otworzyć i które dadzą Ci satysfakcję i zagęszczenie tego doświadczenia bycia świadomą, wielowymiarową istotą ludzką. A jeśli masz ochotę wesprzeć tworzenie podcastu, to możesz zrobić to stawiając mi wirtualną kawę. I jeszcze na koniec ogłoszenie na temat dwóch wydarzeń. Najbliższe wydarzenie to w przyszły weekend, 15-16 czerwca. Właściwie wydarzenie trwa już od czwartku. Jest to 10. Dżem w lesie. Jest to wydarzenie podróżniczo, górsko, przygodowo-rozwojowe. Więc będzie dużo sportu, są wyjścia w góry, są prelekcje. Dzieje się w połowie drogi między Katowicami, między Krakowem a Zakopanem, więc jeśli masz ochotę, 10. Dżem w lesie, 15, 13 właściwie do 16 czerwca. Ja w sobotę będę prowadzić tam warsztaty z samoregulacji układu nerwowego. I w pierwszy weekend lipca zapraszam Cię też na warsztaty energetyczne do Wrocławia. I szczegóły tego wydarzenia znajdziesz już niebawem, to znaczy w ten weekend <laughs> na kanałach na Instagramie i na Facebooku pracowni. Więc do zobaczenia i do usłyszenia w przyszłym tygodniu.